Jutro.
Comienzo mañana. Pues casi hoy.
Właściwie od dziś.
<laughs>
Así de fácil.
Tak po prostu?
Ni siquiera pidió.
Nie chciał żadnych referencji?
Supongo que tuviste.
Pewnie go okłamałaś.
En realidad, la única mentira que le dije fue que usted es mi tío.
Jedynym kłamstwem było to, że powiedziałam, że jesteś moim wujkiem.
Y eso porque usted me lo autorizó.
La verdad yo no entiendo cómo...
Nie mogę zrozumieć.
¿Qué tipo de hombre tiene a su hija en manos de una desconocida, de la que no sabe absolutamente nada?
Jak można oddać córkę pod opiekę kobiecie, której się w ogóle nie zna?
Considerando que yo tampoco sé nada de mí, creo que fue muy comprensivo.
Biorąc pod uwagę, że ja sama nic o sobie nie wiem, mogę to zrozumieć.
No sé, que, que por alguna razón, alguna cosa mágica, Daniel confió en mí y yo confié en él.
Widocznie Daniel ma swoje powody. Zaufał mi, a ja jemu.
Estamos hablando de un trabajo, ¿no?
Tu chodzi o pracę, a nie o jakiś romans. Chyba że się mylę.
¿O me equivoco?
Estamos hablando de dos personas que nos pudieron confiar en mí.
Mówimy o dwóch osobach, które obdarzyły się zaufaniem. Być może moja przeszłość nie jest tak czarna, jak ją malują.
Estamos hablando de mi vida pasada, no.
Może on dostrzegł we mnie coś, czego ty nie widzisz, Armando.
Que a lo mejor ve en mí cosas que ni siquiera usted ve, Armando.
Disculpa.
Wybacz.
No se preocupe.
Szczerze mówiąc, siedząc przy stole byłam przerażona.
Sinceramente, sentí cada segundo que estaba sentada en esa mesa, hasta que me di cuenta que Daniel estaba persona ahora, por la mujer que tenía enfrente.
W końcu zrozumiałam, że Daniel szanuje mnie taką, jaką teraz jestem. Zobaczył we mnie zwykłą kobietę.
Y eso me hizo sentir.
Podobało mi się to.
Comprendo.
Rozumiem.
Pues sí, señorita, hablé con Ana y era una niña adorable, seguramente porque
Anna powiedziała, że jesteś uroczą dziewczynką. Pewnie dlatego, że cię nie zna tak jak ja.
Tú sí eres malo.
Jesteś niedobry.
hablé mucho y
Mówię poważnie. Długo z nią rozmawiałem.
tengo malas noticias.
Mam złą wiadomość.
No quiere ser tu niñera.
Ona nie chce być twoją nianią.
¿Qué?
Co?
No, no quiere ser tu niñera.
Nie chce być twoją nianią.
A fin de cuentas, ella es joven y tan bonita como tú.
Rozumiem ją. Jest młoda, ładna.
Quiere ser tu En, en serio.
Woli być twoją przyjaciółką. Poważnie?
Eso me gusta más.
Fajnie.
Ella me agrada como amiga.
Chciałabym mieć przyjaciółkę.
Lo sé, lo sé.
Wiem.
Bueno, vamos a dormir en el colegio.
A teraz spać, jutro idziesz do szkoły.
De los deberes.
Odrobiłaś lekcję?
Sí.
Tak.
Sí, todos.
Na pewno?
Mm, bueno.
Rozumiem.
Mm, que Dios te bendiga.
Buenas noches.
Dobranoc.
Te quiero.
Śpij dobrze, kochanie. Kocham cię, tato.
Ya tenemos gente en la y ese maldito restaurante.
Nasi ludzie pilnują ulic. Chanikła jest pod kontrolą.
El restaurante es muy importante, no muy importante.
Nie spuszczaj z oka tej restauracji. Chcę mieć tam swojego człowieka. Najlepiej jakiegoś pracownika.
Quiero un informante en el restaurante, un empleado. Ofrece un billete que no se
Kup go. Pieniądze nie grają roli.
Chino y despierta por lo que pasa.
Weź się w garść, Chińczyku. Ostatnio popełniasz dużo błędów.
Estás cometiendo un... No sé.
Jefe, pero, pero pronto.
Wiem, szefie, to dlatego, że moja żona wkrótce będzie rodzić.
Va a parir otra vez. Y... No, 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 chino, no.
Zapomnij o swojej żonie.
El problema no es tu mujer. Tu problema
Teraz liczy się tylko Analia. Rozumiesz?
Clarísimo, jefe.
Tak, szefie.
Mi mujer que se vaya al...
Do diabła z moją żoną.
Chino. Chinito.
Pamiętaj, Chińczyk.
Mira, tú eres mi hombre de confianza, mi mano derecha.
Jesteś moją prawą ręką.
Yo sé que no soy un...
Wiem, że mam swoje wady.
Con esta úlcera que tengo...
Jestem zbyt wybuchowy.
Pero, chino, si a mí me va...
To pewnie przez moje wrzody.
Te va a ir bien.
Ale wiedz, że jeśli mnie będzie dobrze się wiodło, tobie też.
Bravo, varoncito.
Chłopiec czy dziewczynka?
Creo que son dos, jefe.
Bliźnięta.
Así que los gastos.
Czekają mnie podwójne wydatki.
Tú consígueme a Analía.
Znajdź mi Analiję.
Este lugar.
Chcę, by tu znów tańczyła.
Quiero que la gente esté afuera, haciendo fila, ¿entendiste?
Muszę mieć komplet widzów. Faceci mają stać w kolejce.
No me importa.
Jeśli ją znajdziesz, mogą być nawet trojaczki.
Jesus. Ok.
Będziesz miał kupę forsy.
Cero uno a topo.
Jedynka do dwójki, odbiór.
Alto y claro, cero uno.
Co jest?
Vamos a entrar.
Wchodzimy za trzy minuty.
Tres minutos.
Entendido. Nos llevaremos a todos, empleados y bailarines.
Brać wszystkich, kelnerów i tancerki.
Tres minutos.
Trzy minuty.
Tres minutos.
Rozumiem. Twarz Analii.
Mira, yo te voy a amar como
Występują.
Mami, yo te abrazaré, que sea mi piel la que te confiese quién soy. Ella lo tenía todo, belleza, inteligencia, juventud. ¿Y de qué modo? Mira, por una traición cambia toda la acción. Mira tú qué complicación con su corazón. Ahora sé que se siente sola, perdida, en un laberinto sin salida, en una doble vida. Cásame un problema, nena, pa' que vea que no sé si te prefiero mala o buena. Ja, tírate pa' medio de la pista pa' que vea cómo me pongo si te menea. A ti te gusta que te vean y yo te amo como sea. Vamos pa' lo hondo antes que baje la marea. Perrea.
Quiero tus manos tocando mi cuerpo
Voy a apretarte, mami, y quiero ser tu dueño.
y mi secreto será una traición. Tómame otra vez, quiero sentirte muy pegadito.
Ya tú verás que rico.
Yo te abrazaré, que sea mi piel la que te confiese quién soy.
Seguro.
Bésame otra vez, quiero sentirte muy pegadito al cuerpo y me entregaré.
Ellos. Esto va a ser, esto va a ser. Ah, ah.
Esta noche que te enteres quién soy.
Reżyseria.
Quiero sentirte muy pegadito al cuerpo y me entregaré.
Ay, yo.
Esta noche que te enteres quién soy.
Quiero tus manos tocando mi cuerpo.
Voy a tratarte, mami, yo quiero ser tu dueño.
Y mi secreto será una traición.
Roberto, ¿estás ocupado?
Roberto, jesteś zajęty?
No, estoy terminando trabajo.
Niespecjalnie.
¿Qué onda?
O co chodzi?
Tal vez no tenga memoria.
Straciłam pamięć, ale nie jestem głupia.
¿Qué te pasa conmigo?
Masz coś do mnie?
No sé de qué.
Nie rozumiem.
Lo sabes, Roberto.
Od kilku dni nie odzywasz się do mnie.
Desde hace unos días no me hablas, me tratas como si...
Traktujesz jak powietrze.
No preguntas nada acerca de lo que me está pasando.
Przestałeś pytać o moją przeszłość.
Siempre dijiste que éramos una familia.
Zawsze mówiłeś, że jesteśmy rodziną.
Y lo somos.
Owszem.
Nada más que a veces hay problemas.
Ale w rodzinie też dochodzi do kłótni.
¿Y cuál es el problema? Yo.
Czym problem?
Mi necesidad por independencia.
Że chcę być niezależna?
No.
Nie.
Tu situación es lo que me preocupa.
Po prostu martwię się o ciebie.
Todos nos acostumbramos a protegerte como
Dotąd staraliśmy się ciebie chronić jak małą dziewczynkę. Nagle nie jestem już małą dziewczynką, Roberto.
Solo soy una mujer que perdió la memoria, pero no las ganas ni el deseo de vivir.
Jestem kobietą, która straciła pamięć, ale nie chęci do życia.
Es eso de lo que me gusta.
O to macie do mnie pretensje?
Yo no te culpo.
Nikt cię o nic nie obwinia.
Quizá nadie tenga la culpa. Me preocupa que quieras vivir una vida.
Martwię się, że chcesz prowadzić normalne życie.
No lo eres, Ana.
Ty nie jesteś byle kim, Ano.
No eres una persona común.
¿Es que acaso tú sabes en realidad?
Wiesz chociaż kim jestem naprawdę?
¿Tú sabes algo que no me has querido decir, Roberto?
Ukrywasz coś przede mną?
Dime, dime de mí.
Powiedz, co o mnie wiesz.
Carmen, Ana es una mujer muy decente, no tiene...
Ana jest porządną dziewczyną, niepotrzebnie się martwisz.
Perdóname, hijo, pero son otros tiempos.
Jestem kobietą starej daty.
Ya no es como en otra época que uno se puede.
Adrianita jest moją jedyną wnuczką. Nie oddam jej w ręce byle kogo.
Adrianita es mi única hija y no voy a dejarla en manos de cualquiera.
Sí, sí, nadie más que yo quiero a Adri.
Mnie też zależy na dobru Adri.
Por eso fui a entrevistarme con Ana.
Dlatego chciałem porozmawiać z Aną. Muszę ją lepiej poznać.
Sí, lo que deberías hacer.
To twój obowiązek.
Pero supongo que me sus referencias personales,
Pozwól jednak, że sprawdzę jej referencje i pochodzenie.
Bueno, no quise incomodarla pidiéndole
Nie chciałem jej krępować pytaniem o to.
¿Qué?
Co takiego?
¿No le pediste nada?
No, no, no sea fácil.
Nie widziałem potrzeby.
A Ana la conocimos en el club. Si estaba allí es porque su familia es socia.
Poznaliśmy Anę w klubie. Skoro tam była, to znaczy, że jej rodzina jest członkiem.
Además, yo la acompañó al restaurante.
Poza tym do restauracji zawiózł ją jej wujek.
A Carmen.
No sé, todo podrá ser como tú dices, pero no me gusta la idea de dejar entrar a otra desconocida en esta casa.
Uważam, że przesadzasz. Być może masz rację. Ja jednak nie pozwolę, by ktoś obcy przekroczył próg naszego domu. Zaufaj mi.
Sea quien le tenga cuidado.
Wiem, komu oddaję córkę pod opiekę.
Como tú digas.
Jak uważasz?
Igual te advierto que estaré metida.
Ostrzegam jednak, że będę ją miała na oku.
Estas son cosas de mujeres.
Uh-huh. Ay, ay, ay. Espero que además
Mam nadzieję, że oprócz urody masz też cierpliwość, Ano.
Hay que llevarlo a un hospital.
Trzeba go zawieźć do szpitala. Nic z tego.
El hombre que le pegó es muy peligroso.
Człowiek, który to zrobił, jest niebezpieczny.
Una clínica hará preguntas.
W szpitalu będą zadawać pytania, to ryzykowne.
Problemas. Este muchacho puede tener algo roto.
On może mieć coś złamanego albo wewnętrzny wylew.
Padre, hay que trasladarlo. Si lo hacen, por su vida.
Lepiej go zawieźmy. Nie odpowiadam za jego życie, jeśli to zrobicie.
Eh,